3, 2, push the button. A, bo ty masz tak. Myślałem, że będziemy razem wszystko.
Ciekawe, czy będziesz miał swoje wszystkie bronie, czy od nowa.
No, nie, właśnie będę... No, znowu będę z nożem do zagadania.
Czekaj, może zobaczymy, na czym skończyliśmy Resident.
Czyli tylko wyszliśmy tutaj. A nie, kurwa, nie wiadomo. Pizdo, to najgorzej co może być.
Nie, no dobra, to patrz, tu się zaczęło... Tu skończyliśmy ten level.
2, 3.
2 i 2, 3 i zaczęliśmy 3, 2 i zagraliśmy go 8 minut. Więc dochodzimy do... Dobra, gramy. Czyli gramy od tej wody. Od 3, 1.
Ale... A, czyli cały robił?
No tak, od 3, 1, 3, 2 i tak dalej. No tak, no później to odsetniemy albo coś, nie? I zobaczę, w którym miejscu i skończyliśmy w tej grze, albo puścimy od początku, no, ten fragment.
No okej.
I tragedii nie ma, nie? Dobra, to 3, 1.
Jak się to gra? Where is my weapon?
I split screen. Goddammit.
Kurwa.
No co?
Shiva, zobacz Shiva. Inventory.
<laughs> Na pewno masz jedną broń.
Ciekawe ile mam kasy. Zero. <laughs> Kurwa, drugi raz już w tej grze mi się zdarza, jestem żebym...
No tak to jest, jak się nie potrafi, no.
Tak to jest, jak się sprzęt zakupuje. Ej, kup mi apteczkę, bo mnie nie stać.
A ja ci nie mogę nic przekazać. A mam jakąś.
Możesz mi dać.
Apteczkę mam, no spokojnie.
Możesz mi broń nawet kupić.
Nie, już próbowaliśmy jej przekazać broń. Nie da się. No ale to widzieliśmy, też wszyscy to widzieli, że oczywiście nie można przeskoczyć.
No właśnie musimy zagrać jeszcze raz, bo niestety nam wcięło wcześniejsze wszystkie.
O, masz skip, select. Select skip. To i tak wy nie wytnę, więc gadaj ile chcesz.
Nie no, może zostawisz, nie? Może będzie...
No nie, no bo to i tak to widzieli wszyscy.
Ale może będzie lepsze.
No może, no dobra, zobaczymy. Na razie chcecie strzelić.
Więc skup się.
Na pewno wiem, że było... O Jezu, jak wyraźnie, tak.
No to ja byłem laską? Jakie to duże, jaka ona duża.
O, wiem, co chciałem zrobić.
Ej, kurwa, nie. Jestem jeszcze jestem dziewicą.
Co, zastrzelić mnie?
<laughs> A, o to ci chodzi.
Skoro
No jeżeli tylko o to, to... Dobra, zbieraj to, mendo.
trafiłaś mnie. Oddałem ci granat.
Dobra, daj mi pistolet.
No właśnie chcę spróbować.
Wyrzuć go.
To zniknie.
No gdzie?
Tak już zrobiliśmy raz.
Wyrzuć.
Cię wyrzucę.
<laughs> Ten
A czekaj, ja mogę ci oddać to, patrz.
wyrzucił każdą broń, którą ma i tak pobiegł.
Patrz, to dla ciebie.
Dzięki.
Zajebiście. <laughs> Mam dużo amunicji, będę rzucał nich <laughs> nabojami.
Więc może... A ty snajperkę miałeś wtedy, goddamn. Dobra, może ty prowadź, co? A ja będę strzelał.
Spoko. Będę z tego.
Z noża tak z dystansu. Come on, you bitch. Come on.
Będę rzucał w nich nabojami.
Ale patrz, jaki masz fajny, co masz w dłoni, nie?
A co mam mój?
Jakiś medalion. <laughs>
Dobra, pierwszy raz prowadzę, więc... Ups. W życiu nie prowadziłem tak.
No.
R. Nie, to jest hamulec. I A.
Really?
Czekaj, gdzie jedziemy? Bo nie widzę.
Nie, mapa jest... O. Right trigger.
Dobra, już mam.
Jedźmy po prawo i na prawo i po kolei.
Cancel.
Prawo, prawo, prawo.
Czekaj, którym
RB to masz mapę. Right button. Right button i B.
Aha, dobra.
W prawo, na prawo. Tam. I po kolei, od prawej strony.
A, do krokodylków.
Tak, nie po kolei, bo trzeba, akurat tobie się przyda trochę rzeczy, nie?
Gdzie to jest przejazd?
Nie wiem, gdzieś tu. Tu.
A zajeżdżać?
Tak, tak, o to masz wjazd. To masz wjazd. <laughs> W prawo, prawo, prawo. W prawo, no gdzie ty, czemu ty wypływasz, kurwa, z tego?
A, kurwa. No jechałem w prawo, pojechałem w prawo, w prawo i pojechałem w prawo.
No i znowu wypływasz stąd, do jasnej cholery, kurwa.
No dobrze.
Nie no.
No, decyduj.
W prawo jeszcze i tam masz płynąć.
Tutaj.
Tak. Płyń. I tu od razu masz w lewo. Tutaj masz wielką szczelinę, kurwa. Cały czas cię na to...
A to po środku jest przecież, to nie.
No tak, i nakierowuję cię na to cały czas, bo to mijałeś 3 razy.
A, no myślałem, że tutaj do tego chcesz trafić.
No bo do tego chcę trafić, no podpłyń.
Znaczy do tego i drugiego.
Jak chcesz się zatrzymać?
Get out jest.
Nie, nie było.
A, to ja miałem tylko.
Bo tylko ty masz get out, to jest... O dobra, to już bierz, żeby ci nie szkoda, jak coś stracisz.
Zobaczę, jak się biegało. O, okay. Będę udawał.
Tu nie walczymy, tylko omijamy.
Wiem, trzeba dobiec. A tu są parę krokodyli po drodze. I tu jeden będzie w środku. O kurwa.
To był zły pomysł, że przybiegliśmy tu razem, bo...
Już szybko. Climb już się już nie łapię, bo jesteś animowany.
A nie mogłem.
Że tu pewnie będą te dziady całe, te zombiaki. A ja nie mam broni.
Trzeba było sobie coś kupić.
Trzeba biegną.
O, już są. Masz nóż. I wystarczy.
Dobra, ja ci będę pomagał. Ci.
Sorry, to
Rozleził.
A go nożem skosiłem po twarzy.
Afrykańskie dziecko znowu. Dobrze.
Oh yeah.
O, już widziałem.
<laughs> Ja mam dużo miejsca, będę zbierał wszystko.
Ej, już myślałem, że wypadł.
Ty jesteś jeszcze tutaj?
Gold.
Ja mam chyba coś dla ciebie? O, wrzucę cię w zgniłe jaki.
Coś mówiłeś?
Jaki tu ma?
Kurwa, nie będzie mi taka dziwka mówić, że mnie jajkiem będzie obrzucać.
Będzie obrażać się.
To będzie, która nie ma broni. Chcesz, kurwa, Ja będę brał.
Dobra, weź pilnuj, a ja będę brał.
Dożylnie. Raptor Slate.
No kurwa. O, koleś jest.
Co? O. Co to jest?
A weź tą maskę trzeba zgarnąć, nie wiem, czy dam radę.
Au.
Spadło coś?
Nie.
No dobrze, to ty wyjdź, rozejrzyj się i trzeba z powrotem.
I to wszystko. Wszystko. Ja to ryby są ładne. Weźmy sobie rybę.
I co, zgłodniałeś?
No.
Czy pływa tam... O, jest.
Co jest? So long, sucker!
Krokodyl. Przecież tam było widać ten ruchy. I tu gdzieś będzie po lewej stronie chyba... O, jest świecidełko.
No wiesz, bo właśnie mnie krokodyl o mało co nie dziabnął. Ja mogę cię teraz walnąć i prądem, żebyś jej postała tak chwilę w miejscu?
Dobra, uwaga, patrz na siebie, masz przed sobą. I widziałeś, jak ryba podskoczyła, jak on przypływał?
No! No, ja się to miejsce.
O, udało nam się w końcu za pierwszym razem. Znaczy, to pierwszy raz grałem.
Checkpoint.
<laughs> Filmik na YouTube wrzucony, nie?
Na najtrudniejszym poziomie to rzeczywiście.
A, to switch spot. Zjeżdżaj, man. Daj mi pistolet.
Come here! Come over here!
Dobra, gdzie na górę? Na górę ją.
Kiedyś cię trafię.
Uuu, boję się. Kurwa, jak to przyjdzie? Weź, bo zasłaniasz. O, jest. O, super, ale tutaj to by przydała się broń.
Ja mam.
Bo tu będzie taki wybuchający człowiek.
Członek wybuchający członek. To nie wiem, po co ci broń. O, tu będzie ich dużo, to pamiętaj. Znaczy, tak widziałem na zwiastunie.
Tak będzie. <laughs> Długi był ten zwiastun. <laughs> No zaraz będzie, że wszystko widziałem.
Niechcący. No to gdzie podłazisz? Masz tu weź handgun na mnie.
Czemu pistoletów nigdy w tym nie ma?
Czekaj, masz tu trochę, masz coś, mam coś.
Read document.
Czekaj. Ja idę zabić nygusów.
<laughs> Come on. A wziąłeś wszystko?
Nie wiem.
Zobacz, że są jeszcze takie te... Nie bierz jeszcze tam nic.
Kura.
Uciekła.
Polowanie na kurwa. Mam machine gun ammo. Ale ci nie dam, dopóki mi nie dasz broni.
Stój w miejscu.
Ty, a właśnie, a teraz jak podejdziesz do mnie, nie możemy się zamienić? Przecież mamy...
<laughs>
<laughs> You and me. You or me.
Nie.
No co, zwaliłeś. Trzy oczy podejść. Ona zna moment. Pst, dobra, chodź do mnie.
<laughs> Nie pokurza.
That was easy. Z czego ty to zrobiłeś?
Granat. <laughs> No przeżyła.
Kurwa. Nie, to już zombie jest. I ona chciała cię zabić.
No. I teraz...
I'm gonna eat you.
Tomek, to była jajka, która znosiła złote jajka.
O, to
Myślałem, że jak ją zabiję, to będzie cała ze złota w środku.
Ej, weź tą czapę tutaj zdejmij, bo ona świeci. Widzisz?
Widzę, ale nie widzę cię.
Na lewo. Stój. Oto.
Muszę... Mam mało amunicji.
Sto, kurwa, jeszcze mam dla ciebie.
A z granata rzucą w kurę, nie? <laughs> Powiedział.
O, weź podejdź do mnie. Możesz chyba exchange coś takiego jest.
Tak, ale wiesz, że ja nie mam, kurwa, broni żadnej.
A pałkę możesz mi dać? Pewnie nie chcesz.
To to masz nóż, to
Jak to się robiło to exchange?
nie wiem, ale blokujesz przejście.
A, bo to pewnie potrzebuję mieć broni, tylko...
No ci widzę granat.
Kurwa. O, ale mam dla ciebie amunicję i teraz mogę to zrobić.
Sucker. <laughs>
No tylko give. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, zbierzmy, co tu jest. I dopiero wtedy na górę wchodźmy. Będzie szybciej.
Tak, no właśnie.
Yes, sir.
Taki, o nienawidzimy afrykańskich dzieci, kurwa, zniszczymy wszystko, co napotkamy, kurwa. Całą tę kulturę i dziedzictwo afrykańską, którą oni budowali od tysięcy lat, my przy...
Dobra. Dobra, dobra, podrzucaj, no.
Aha, gdzie? Aha, tutaj. I przyjeżdża dwóch Amerykanów i rozpierdala wszystkie maski, kurwa.
Dobra, teraz wezmę i...
Spierdalamy.
Nie, jeszcze drugi jest, więc podrzuć mnie na drugi. Ja wchodzę na górę, a ty rozpierdalasz. Ja się patrzę.
To jeszcze pcha dziwnie.
Ja miałem assist jump. Aha, bo tu dwa kawałki są. Dobra, zajebiście. Teraz wpada jakiś pan.
A musieliśmy brać dwa? Nie musimy wziąć jednego?
Jednego byś kamieniami tam ułożył, nie? Wyłożył. Żeby wejść. Sprytne.
Okej.
<laughs> Z pałką z tyłu.
<laughs> O fuck, jebany.
Jeszcze ja nie mam granatu.
O, uważaj.
Trzeba podejść. Ojej. Bo koleś ma coś dużego. No kurwa, chciał mnie uderzyć.
Też się z kimś bijesz?
Plecy.
O, jebany dzidą. Nienawidzę tych dzideł.
Pomóż. No właśnie. Zajebiście.
No, chodź tu dzikusie.
Ja mogę tu dzidę wziąć? To by było za dobre, za piękne.
Może spróbować.
No jeszcze tu będzie ten taki wybuchający. Znaczy widziałem na trailerze. Uff, kurde, ten będę idą. Może w nogi im strzelę. I uważaj, bo na boki nie będziesz mógł chodzić, bo jesteś w przejściu. Więc jak będzie chciał rzucić, to...
O kurde.
No, czekaj, podejdę. Imperia.
No, cześć Tomek.
Dobra, dobra, spadam.
Uciekaj, uciekaj.
Nie zdążyłem. No spoko, mało życia zabrałem.
Jeszcze żyjesz?
Jeszcze masz flasza w razie czego, nie wiem, czy to nie pomoże na niego.
Przydałoby się. Any moment. A, ja mam flasza.
Ty masz flasza, bo ci dałem. I w niego nie strzelaj w to gówno, bo go nie zabijesz, bo ty...
No, no co ty, nie mam.
W stopy co najwyżej, nie?
Spokojnie, nie mam kiedy flasza wybrać.
Czy jest jeszcze koleś z tym, poszedł. Z dzidą za tobą. O, dostał. Nie żyje. To podziałało. To flash tylko, nie?
Flash, no, jeden flash.
O, jeszcze dzida jest. A, koleś jeszcze jest ten, <laughs> oślepiony.
Jaki <laughs> półobrót, to ćwiczyłeś.
Czekaj, jeszcze dawaj. Z ręki jeszcze. Zajebiście. Daj mi coś. O, złotka.
Przydać się na handguna, bo pewnie nic innego nie będzie ci stanie.
Tak, pozbieram.
Najlepsze to, że ulepszać będziesz musiał znowu od nowa również.
Wiem, wiem, to mnie bawi, bo jesteśmy już w połowie gry. <laughs> Wy od początku broni wszystkie.
Po raz drugi.
Wszystkie snajpery. What was that?
Change. Chyba że chcesz sobie, bo tu już będą snajperzy, nie?
Tak, bo mi to dużo da.
Prowadź. Tam wróg teraz lewy górę, no.
Wiem, wiem, ale muszę objechać te zarośla, nie?
O, to coś wybuchło.
Dobrze, jadę, dobrze. I co? I turbo?
Tak. Ale widziałem, że wybuchło coś tam.
Nie, bo snajperzy to też są, nie?
I snajperzy mają wybuchający strzał?
No, z jakąś dynamitem czy czymś.
Kurwa, to nie Lucky Luke człowieka.
Tutaj?
Obok, obok, obok. Dobrze.
<laughs>
To pułapka.
Co?
Za późno.
Yeah.
I co, i to wszystko?
Gelt, tu góra. O, coś tu widziałem. Jump down.
A, bo to na dole są. Tak, to jakieś złotko było. I piranie.
I chrabąszcz. Ups, dobra.
Radzę ci wyjść z wody, bo ja to biorę.
I'm not scared of these niggas.
Okej. Okay. Nie, to było coś innego.
Okay.
Ale nie.
Koniec? Idziemy dalej?
No właśnie, nie było tutaj tej mapy.
No i zacznijmy. A już tutaj jesteś? Get on, nigga.
Nie. No to widać, trzeba było tylko wziąć, wiesz, do kasy było, nie?
Oh my god, jeszcze raz. Czy to zawsze baba musi być zawsze z przodu.
I teraz tam, gdzie się błyszczy.
Tak. Taki kurwa, jak jest zasmużony wszystko i to prawie tak.
Bum, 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 bum. Jaki przeskok. Idealnie parkowany. A nie, to już ostatni etap jest. To jeszcze musimy zajechać tam, gdzie jest ta długa odnoga. W młody, ale możemy już to włożyć.
No, tu była mapa.
Gdzie? RB.
A, jeszcze zaznaczył na mapie, gdzie jest ostatni fragment.
Brakujące, wiem. Dobra, już włożę wszystkie. Znaczy te, co mam.
I wielkim X-em chyba. Tak, no shit.
Tak, gdybyśmy nie wiedzieli.
Dobra, chodź pierwszy. Pierwsza, sorry, przepraszam, podniosłem. Byłaś na marszu szmat?
Co?
Był dziś marsz, czy parę dni temu marsz szmat.
Aha.
Się pytam, czy byłaś jako Shiva. Nie słyszałem odpowiedzi. I przeczącej.
You don't wanna know. A gdzie ty? O.
Dobrze przecież było. Miałeś wjazd.
Dobrze, minąłem, spokojnie. Zasłaniasz mi, to nie widzę. Za duży jest.
Stay in the line, stay in the line.
No i tutaj będą ci snajperzy. Ja, to teraz ja będę ich rozjeżdżał. Awesome. Strzelił w nic coś.
Nie w nic, tylko w kolesie. No, bo to naokoło trzeba.
Tak, to trzeba. A to będzie coś... Uważaj, zbieraj jak coś, nie? Bo tu chyba coś może leżeć.
Pierdolę, ja się nie ruszę, człowieku.
No, byś widział, ale wydaje mi się, że gdzieś było coś tam w wodzie.
Spokój, mamy tyle kasy, że wystarczy nam na wszystko, czego potrzebujemy.
Nie, ty masz kasę.
Tak. I odliczymy, ty, jak pozmywasz, to dam ci
Ale trzymajmy się razem, bo ja wiesz, że nic nie.
to dam ci 100 gelda.
Już! Kurwa. Daj mi jakąś broń, ale... Gdzie ty jesteś?
O, dużych tutaj. No masz mnie na mapie przecież.
Ten duży X to ty?
Pierdolę, ja nie lubię. O kurwa, ile tutaj jest z tymi dzidami, człowieku.
O, pizdu mać. Myślałem, że ty pójdziesz do mnie.
No poszedłem przed tobą.
Dobra, nie pomogło.
Au, kurwa. Aż mnie powaliło to.
No, też dostajesz.
No, od ciebie.
No, myślałem, że to włączone jest. Po prawej. No, nawet trzech. Tu jest kit. No, nie trafiłem. Ich plecy mam. Chyba dostaniesz zaraz.
I taki pewny mam gelda.
Coś słyszałem jeszcze?
Za nami jest jeszcze jeden. Dwóch.
Widzę. Dobra. No, jeden jest jeszcze za tobą, ale to ja się nim zajmę. No, dwóch, trzech idzie.
To zajmiesz się?
Jasne. <laughs> Nie mam problemu.
Strzelaj w nogi.
No, zajebisty jestem. <laughs>
To gdzie on się schował? Uważaj za tobą.
To może...
O, dobrze.
No, wiesz co, zabiłeś moich.
No to sobie poradzisz, nie?
<laughs> Biorę złoto i spieprzę.
Dobra, pastuch is in town, odejdź. Move along. <laughs>
Szybki powrót. A zebrałeś już to wszystko, czy nie?
Tam i po trupach trochę.
No nie, nic nie zbierałeś. No to chodź. Chodź, bo jeszcze się pojawi.
Yeah.
Zaraz. Homa, homa, homa! Zabierają nam... No.
Kurwa, sztylecie coś tam, nie? Our precious
Rzucę okiem na wodę tylko.
geld.
O, widzę, widzisz? Pod Tursinkę musimy podjechać.
No to dobra, spoko, to się zatrzymam. Formą.
Dobrze mówiłem.
Dobra, ja to zebrałem już wszystko chyba.
A ten drugi domek też byłeś, tak?
Tak, właśnie. O, tu jest coś do wzięcia jeszcze.
A jeszcze to trzeba przywrócić, bo... O to.
Uuu, idol.
Oczywiście nic nie ma. A mogło być jakaś taka ukryta broń, ale po co?
No help.
Moje, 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 moje.
Aż się pojawiłeś na moim ekranie, nie było cię widać. I tak nagle tylko ręka tak. <laughs> O moje! <laughs> Zawsze, nie? Tylko jak się pojawia złoto, to się pojawia i Gold Digger Shiva.
Jak się pojawia złoto, się pojawia zawsze jakaś kobieta.
No oczywiście taka. Moje. Już myślałem, że nie włączyłeś nagrywanie, tak chciałem powiedzieć.
Nie strasz mnie.
Miałeś się zatrzymać przy kwiatku, nie?
No jadę do niego. On tutaj.
Ja nie mogę wyjść z łodzi, nie?
Moje, moje, moje.
Ja wziąłem i Purple Beetle.
Tak?
Już.
To ten był?
Tak. Jedziemy. Mam 95 amunicji.
Dobra, i teraz będziesz musiał zestrzelić tych typów z...
Tylko wiesz, że mam bardzo mało amunicji, mam tylko 95.
Nie mam jeszcze magazynek.
No, ruszysz się, czy będziemy tak stać i czekać, aż oni przypłyną do nas już, jak ewoluują na rekiny?
Dobra, i masz ich tutaj na mostku i...
To jest mój wybuchujący strzał. No i to nie możesz jeździć zbyt szybko, bo nie mam snajperki. Ups. Jeden dead. Drugi dead. Au. Trzeci dead. Czwarty dead. Cztery padło. Jedziemy dalej.
Ten w wieży też?
Jakie wieże?
To taka wieża jest jedna.
To jeszcze tam nie widzę nikogo. Musimy i podjechać bliżej.
A się otworzyłeś przejazd.
Tak.
No to jadę. A jest, patrz, dobra.
Jest. Kurwa.
Sorry, cofnę się.
Nie pomagasz, bo nie widzę go teraz. Bo zasłania mi mostek.
Drzewo strzela.
Rzucił bombą do kogoś, kurwa, spokojnie.
Odjeżdżam.
Kurwa, nie możesz w prostej linii?
<laughs> Uuu, jaki efekt, człowieku, ale to masz naboje.
O, headshot! Next.
No. A to nie tutaj jest.
To się nazywa, kurwa, headshot. Dalej.
Czekaj, to gdzie ja mam teraz jechać?
W lewo. To jest, kurwa, prawo, Tomek.
Tutaj.
Nie, Tomek, kurwa, teraz już w prawo, bo się obróciłeś o 360 stopni.
A, dobra, już widzę, spokojnie.
Tędy.
Czekaj, spokojnie. Nie tu, nie tu, o tu.
Tomek, kurwa, trzy razy stałeś już do tego przodem. <laughs> I za każdym razem, o, to nie tu, to drugie. I się obracałeś o 360 stopni.
Cicho, strzelę, bo goście będą. Albo spróbuję ich rozjechać.
Yeah. Kurwa, jak ty masz. O fuck.
Wziąłem full auto, full prędkość.
Kurwa, tylko traf to.
Gdzie teraz?
Dobra, w lewo.
No coś tam puszczało, to pewnie koleś był.
Jebać.
Wolę nie sprawdzać. I turbo. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Hello. Dobra, skakać.
Go nadaje, rozbijemy się.
Będę pierwszy przy drzwiach. Widzisz, jak zawsze muszę wszystko robić sam. Ty tylko przychodzisz na gotowe. Are you ready?
A, ja muszę coś wcisnąć, spoko. Okej. Nie, tak się zastanowiłem, czy dam radę przejść całą grę na nożu. <laughs>